O Boże, mój Boże, zwróciłem się do Ciebie ze skruchą, a Tyś zaprawdę jest Odpuszczającym, Współczującym. O Boże, mój Boże, powróciłem do Ciebie, a Tyś zaprawdę jest zawsze Przebaczającym, Łaskawym. O Boże, mój Boże, przylgnąłem do więzi Twojej szczodrości, a Ty posiadasz składnicę wszystkiego, co znajduje się w niebie i na ziemi. O Boże, mój Boże, pośpieszyłem do Ciebie, a Tyś zaprawdę jest Przebaczającym, Panem obfitych łask. O Boże, mój Boże, pragnę niebiańskiego wina Twojej łaski, a Tyś zaprawdę jest Dającym, Szczodrym, Łaskawym, Wszechmocnym. O Boże, mój Boże, świadczę, żeś objawił swoją sprawę, wypełnił swoją obietnicę i zesłał z nieba swojej łaski to, co przyciągnęło ku Tobie serca Twoich wybranych. Dobrze dzieje się temu, który uchwycił się Twojej mocnej więzi i przylgnął do rąbka Twojej olśniewającej szaty. Proszę Cię, o Panie wszelkiego istnienia i Król rzeczy widzialnych i niewidzialnych, na Twą moc, Twój majestat i Twoją wszechwładzę. Spraw, aby moje imię zostało zapisane Twoim piórem chwały pośród oddanych Tobie, którym zwoje pism grzeszników nie przeszkodziły w zwróceniu się w stronę światłości Twojego oblicza. O Boże, który wysłuchujesz modlitw i na nie odpowiadasz. Bahá'u'lláh.